Oto historia zwycięstwa, które zagwarantowało porażkę. siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Japonia przeprowadza jeden z najbardziej udanych ataków w historii, pozostawiając amerykańską flotę na Pacyfiku w ruinie. W Tokio generałowie świętują, wierząc, że unieszkodliwili jedynego wroga, który mógł ich powstrzymać. Myśleli, że wygrali. Japoński plan nie zakładał podboju Ameryki, lecz złamanie jej ducha. Wierzyli, że szokujący cios zmusi naród ceniący sobie wygodę do prośby o pokój. Założyli, że amerykańska demokracja okaże się ich największą słabością, ale popełnili fatalny błąd w obliczeniach co do charakteru swojego wroga. To, co obudzili, nie było jedynie wściekłą armią. Obudzili największą machinę przemysłową, jaką kiedykolwiek widział świat. Gdy Japonia świętowała zniszczenie okrętów wojennych, światła amerykańskich fabryk, od Detroit po Pittsburgh, zaczęły zapalać się jedno po drugim, uruchamiając nieubłagany silnik produkcji. Współczesnych wojen nie wygrywa się jedynie dzięki genialnej taktyce. Wygrywa się je dzięki fabrykom. A dysproporcja była kolosalna. Na każdą tonę stali wyprodukowaną przez Japonię, Ameryka produkowała trzynaście. Na każdy stracony samolot Stany Zjednoczone mogły zbudować dziesiątki, by go zastąpić. Matematyka wojny była bezlitosna. Atak na Pearl Harbor nie przypieczętował japońskiego zwycięstwa. Zagwarantował on, że Japonia przegra wojnę. Każda zrzucona bomba była alarmem, który budził kolejną fabrykę. Każde stracone życie było paliwem, które zjednoczyło naród we wspólnym celu. Całkowite zwycięstwo za wszelką cenę. Wojna nie została rozstrzygnięta w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Została przegrana i wygrana właśnie tego grudniowego dnia, w momencie, gdy japońscy przywódcy wznosili toast za swój największy sukces. Aby zrozumieć więcej decyzji, które zmieniły świat, zasubskrybuj.